Inwertowanie białego cukru, po co, jak, dlaczego? Cukier biały, inaczej sacharoza, jest dwucukrem i składa się z glukozy i fruktozy. Sama sacharoza nie jest cukrem fermentującym, dlatego zanim drożdże zaczną ją przerabiać na alkohol, muszą ją rozłożyć na cukry proste, glukozę i fruktozę. Wytwarzają w tym celu enzym zwany inwertazą. Mimo że drożdże są w stanie same sobie z tym poradzić, to fermentacja trwa wtedy dłużej, powstają przy tym produkty uboczne, które trafiają do naszego wina, a sama fermentacja nie jest już tak czysta. Możemy sami w domu inwertować cukier i ułatwić drożdżom zadanie. Dzięki temu otrzymamy bardziej czystą, szybszą oraz zdrowszą dla nas fermentację o ładniejszym zapachu. Inwertowanie cukru przeprowadzamy w kwaśnym środowisku, dlatego będziemy do tego potrzebowali kwasku cytrynowego. Możemy zrobić to jeszcze lepiej i użyć soku z cytryny. jeden gram kwasku cytrynowego odpowiada dwudziestu gramom soku z cytryny. Średnia cytryna waży około stu pięćdziesięciu gram i uzyskamy z niej około sześćdziesiąt gram soku. Także z jednej cytryny otrzymamy około trzech gram kwasku cytrynowego. Inwertując cukier możemy użyć dwóch proporcji, jeśli chodzi o ilość użytej wody i cukru. jeden do jednego lub dwa do jednego. jeden do jednego. jeden kilogram cukru, jeden litr wody, trzy cztery gramy kwasku lub sześćdziesiąt osiemdziesiąt gram soku z cytryny. dwa do jednego. jeden kilogram cukru, pół litra wody, jeden dwa gramy kwasku lub dwadzieścia czterdzieści gram soku z cytryny. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Zaczynamy. Przygotowujemy sok z cytryny. Wsypujemy cukier. Dodajemy wodę. Dodajemy sok z cytryny. Mieszamy do rozpuszczenia cukru. Powoli podgrzewamy do temperatury dziewięćdziesięciu stopni. Co jakiś czas mieszając. Gdy osiągniemy temperaturę dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza, utrzymujemy ją przez kolejne dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Studzimy syrop i gotowe. Mamy nasz cukier inwertowany. Możemy przelać go do innego naczynia i schować w chłodne miejsce. Nie trzymajmy go jednak zbyt długo. Musimy uważać, żeby się nie zepsuł.